Jako młody chłopak lubiłem gry i zabawy. Oczywiście nie takie związane ze sportem czy aktywnością fizyczną. Nienawidziłem wychodzić na zewnątrz. Szczerze mówiąc, do dzisiaj mi to zostało. Wolałem raczej siedzieć w domu, oglądać telewizję, rysować. Ale nade wszystko kochałem te zabawy z dreszczykiem. Wiecie, o czym mówię. Pamiętacie Krwawą Mary, Charlie Charlie czy Trzech Króli. Miałem na tym punkcie obsesję. Kiedy tylko się dało, zapraszałem kogoś do siebie, kto chciałby ze mną zagrać. Wśród moich znajomych nie było nikogo, kto nie wystraszyłby się chociaż raz, ale nie ja. Nic nie było dla mnie zbyt przerażające. Nigdy nie krzyczałem, kiedy tabliczka Ouija udzielała nam odpowiedzi. Nie dostawałem gęsiej skórki, grając w Krwawą Mary. Byłem tym odważnym. Ale próbowałem dać się przestraszyć. Chciałem tego. Pewnej nocy udało się to. Tym razem ktoś inny zaproponował nową zabawę. Dla zachowania anonimowości nazwijmy ją Anna. Byłem u niej w domu, świętowaliśmy właśnie jej urodziny z paczką przyjaciół. Siedzieliśmy w piwnicy, wszyscy byli rozproszeni po pomieszczeniu. Rozmawialiśmy, śmialiśmy się, jedliśmy tony śmieciowego jedzenia. Kiedy teraz wracam do tego pamięcią, czuję ogromny żal i smutek. To był ostatni raz, kiedy czułem się szczęśliwy. Około dwudziestej trzeciej solenizantka wróciła z kuchni z całą miską chipsów. W jej oczach dostrzegłem znajomy błysk. Wiedziałem, że ma jakąś nową, straszną grę. Usiadłem na materacu, Anna na kocu. Przygryzła wargę i uśmiechnęła się. Inni momentalnie zamilkli. Przyszedł czas na naszą ulubioną część nocy. Graliście kiedyś w Czarownicę i Służącą? Co to w ogóle za nazwa? Parsknąłem. Jest fajna, serio. Anna położyła miskę chipsów obok siebie. Powinniśmy zagrać. No dobra, jak się w to gra? Zapytała inna dziewczyna. Anna uśmiechnęła się, doceniając zainteresowanie. Nie dziwię się jej, zwykle to ja wybierałem gry i czułem to samo wiele razy. Zamknęła oczy. Po dramatycznej pauzie Anna wskazała na mnie trzęsącym się palcem. Ty, wyszeptała. Przewróciłem oczami, jednak po chwili podszedłem i usiadłem przed nią. Anna przyciągnęła moją głowę i położyła ją na swoich nogach.
Och, skierowałem swój wzrok ku górze, patrząc na nią i rzuciłem prześmiewczo. Nie wiedziałem, że coś do mnie czujesz, Anno. Boże, przestań, powiedziała poirytowanym głosem, ciągle jednak się uśmiechając. Psujesz klimat. Dobra już, dobra. Okej. Nogi Anny lekko się poruszyły, kiedy cicho chrząknęła. Teraz zasady. Gra wymaga minimum dwóch osób. Najlepiej, kiedy są tylko kobiety, ale z mężczyznami też zadziała. Jedna osoba, czarownica, zakrywa uszy drugiej, służącej. Następnie czarownica musi na głos wyjawić swój największy sekret. W normalnych okolicznościach służąca nie powinna nic usłyszeć, jednak dzięki grze uda jej się wyłapać pewne sylaby. Te sylaby są częścią pełnego imienia demona. Ziewnąłem, przerywając Annie. A potem pewnie umieramy, tak? Nie do końca, powiedziała. Twoja śmierć nadejdzie po pewnym, powiedzmy, że czasie. Jak dużo ci go zostanie, zależy od wyniku gry i od ciebie. Podniosłem brwi. To było coś nowego. Im więcej sylab imienia usłyszysz, tym mniej czasu ci zostanie. Chociaż może lepiej podam przykład. Jedna usłyszana sylaba to milion kroków. Kroków? Znowu na nią spojrzałem. A jeśli usłyszę całe imię? Anna zaśmiała się. Wtedy najpewniej umrzesz od razu. Brzmi zabawnie. Poprawiłem ułożenie swojej głowy i powiedziałem. Zaczynajmy. Jej ręce powędrowały na moje uszy, zakrywając je dokładnie. Na początku nie słyszałem zupełnie nic, poza jakimś bułczeniem i niezrozumiałym mamrotaniem. Wiecie, o czym mówię, mieliście kiedyś zakryte uszy. Już chciałem głośno się zaśmiać i okrzyknąć tę grę największą ściemą roku. Ta. Prawie podskoczyłem, co? Usłyszałem to tak wyraźnie, jakby powiedziała to wprost do mojego ucha. Skierowałem swój wzrok w górę, chcąc na nią spojrzeć. Podejrzewałem, że to jakiś podstęp. Zobaczyłem tylko poruszający się co jakiś czas podbródek Anny. Nieważne, pewnie ześlizgnęła się jej dłoń. Wa. Dobra, czyli jednak działało. Nie ruszałem się już więcej. Byłem nawet zadowolony, że jest w tej grze coś dziwnego, co pewnie i tak da się wytłumaczyć w naukowy sposób. Zawsze się dało. Wiatr w Charlie Charlie, halucynacje w Krwawej Mary proste. Zrelaksowałem się, czekając na kolejne sylaby. Ki. Se. Daj.
Jej dłonie oddaliły się od moich uszu. Podniosłem się. Anna patrzyła na mnie z zaciekawieniem. No i co? Zapytała. Chyba pięć, powiedziałem, przeciągając szyję. Ile zostało mi czasu, pani doktor? Anna westchnęła. Bardziej kroków niż czasu. Myślała przez kilka sekund. Zostało ci dwadzieścia kroków życia. Położyłem dłoń na swoim sercu, udając przerażenie. O nie, wygląda na to, że będzie potrzebny mi wózek inwalidzki. Dobra, zamknij się, rzuciła Anna. Kto następny? Każdy chciał spróbować. Odpowiednio zostało im pięćdziesiąt, osiemdziesiąt i dwadzieścia kroków. Ostatni kumpel nawet przybił mi piątkę po uzyskaniu takiego samego wyniku jak ja. Nadeszła kolej Anny. Muszę spróbować, powiedziałem, wskazując na swoje nogi. Dawaj głowę. Nie chce mi się wstawać i do ciebie podchodzić, powiedziała Anna. To nie tobie zostało dwadzieścia kroków życia, rzuciłem, śmiejąc się. Anna również się zaśmiała i do mnie podeszła. Kiedy ułożyła się wygodnie, zakryłem jej uszy. Dobra, teraz czas na sekret. No więc, kiedy miałem osiem lat, bardzo chciałem zjeść pewne ciasteczka. Były w szafce, na wysokiej półce. Chciałem się tak. Na chwilę przestałem mówić. Kiedy powiedziałem ta, zabrzmiało to jak nie ja, jak nie mój głos. Rozejrzałem się po pomieszczeniu, nikt inny chyba tego nie zauważył. Przełknąłem ślinę i kontynuowałem. Tam wspiąć, co było dość wariackim pomysłem. Kiedy już prawie miałem ciasteczka w dłoniach, szafka spadła, prawie mnie zabijając. Znowu zrobiłem pauzę. Przyjaciele patrzyli na mnie. No dalej, powiedziała jedna z dziewczyn. No tak, rzuciłem. Zacząłem płakać tak głośno, że słyszeli mnie pewnie w całym mieście. Serio. Tym samym dając znak mojej mamie, że coś się stało. Ruszyła w moją stronę, z całej siły zacisnąłem zęby, kiedy była już przy mnie. Bałem się, że będzie krzyczeć. Zastygłem jak sopel lodu. Zdecydowałem, że poudaję sobie utratę przytomności, by uniknąć jej gniewu i potem zwalić całą winę na źle przymocowaną szafkę. Wszyscy zaczęli się śmiać. Och, biedny dzieciaczek, powiedziała jedna z dziewczyn. Uśmiechnąłem się lekko. Anna wstała, zrzucając moje ręce z uszu. Wow, dziesięć sylab, rzuciła Anna, po czym dodała prześmiewczo. Ups, chyba umrę. Czekaj, ile to kroków? Zapytałem. Czułem ciarki na całym ciele. Pięć. Jeśli będę musiała iść do toalety, jest po mnie. Zaśmiała się.
Zupełnie zbladłem. Wiedziałem, że coś jest nie tak. Te sylaby, ten głos. Anna, nie powinnaś teraz chyba... Jej twarz rozpromieniona była jeszcze bardziej. A no tak, mogę umrzeć, co? Wstała i teatralnie zrobiła krok do przodu. Zobacz, żegnam się właśnie ze swoim życiem. Zrobiła trzy kolejne kroki. Złapałem ją za nogę. Anna, przestań. Powiedziałem błagalnym i przerażonym tonem. Nigdy jeszcze się tak nie bałem, tak nie czułem. To nie jest już zabawa. Wyrwała nogę z mojego uścisku. Może nie dla ciebie, rzuciła. Krok. Z jej ust wyleciała kałuża krwi. Obryzgała nas wszystkich, ciągle ciepła, metaliczna, czerwona. Ktoś krzyknął. Wszyscy byliśmy naznaczeni tym widmem śmierci. Chłopak, z którym wcześniej zbiłem piątkę, ten z dwudziestoma krokami, zużył je na bieg po schodach, chciał wezwać pomoc. Jego krew spłynęła po nich jak rzeka. Dziewczyna mająca pięćdziesiąt kroków wydostała się z piwnicy. Jednak udało jej się tylko wystraszyć matkę Anny, nim jej kroki również się skończyły. Ta, mająca osiemdziesiąt kroków, chciała być mądrzejsza. Wybiegła na ulicę, na której wcześniej stał radiowóz policyjny. Niestety, udało jej się tylko do niego podejść i to był koniec. Ja? Policja znalazła mnie płaczącego w piwnicy, całego we krwi. Odmówiłem pójścia z nimi, odmówiłem chodzenia. Musieli zanieść mnie do samochodu. Prawdę mówiąc, od tamtego momentu trzeba mnie było nosić wszędzie. Lekarze, którzy mnie zbadali, winą obarczyli szok, który przeżyłem. Według nich śmierć innych, której byłem świadkiem, wywołała u mnie jakąś chorobę. Nie powiedziałem im prawdy. Teraz naprawdę mam wózek inwalidzki. Minęło dwadzieścia lat, a w tym czasie przez przypadek wykonałem osiemnaście kroków. Przez cały ten okres robiłem wszystko, żeby uniknąć poruszania się, chodzenia. W końcu nawet się do tego przyzwyczaiłem. Jednak jest jedna rzecz, do której nigdy nie uda mi się przyzwyczaić. Nie umiem zaakceptować życia w tym ciągłym strachu. Nie chcę już tak żyć. Uznajcie to za moje pożegnanie. Nie mam rodziny czy kogoś, kto będzie za mną tęsknić. Mam nadzieję, że moje nogi są jeszcze na tyle silne, by wykonać te dwa kroki. Nim pójdę, obiecajcie mi coś. Zacznijcie od teraz liczyć swoje kroki.